Zawodnik Jakub Musiał. Panie trenerze, proszę o pomeczowy komentarz.
Dobry wieczór, gratulacje dla Arki za zwycięstwo. Najgorszy mecz dla nas. Przegrany mecz dwóch zawodników kończy się, kończy mecz z kontuzją. Ciężko coś powiedzieć, nie chce mi się nic komentować, sami oglądaliście mecz, wiedzieliście, co się działo. Dziękuję.
Kuba, twarda walka na parkiecie. Twoje dwie trójki w pewnym momencie pozwoliły na nawiązanie kontaktu, na zniwelowanie przewagi gospodarzy. Ostatecznie jednak Arka ponownie odskoczyła. Jak to z poziomu parkietu wyglądało?
Przede wszystkim gratulacje dla Arki. Zagrali bardzo dobry mecz. Przede wszystkim zdominowali nas w strefie podkoszowej, ale tak jak powiedział trener, był to dla nas słaby mecz, ogółem dla nas po prostu słaby mecz, źle graliśmy. Walczyliśmy, udało nam się dogonić kilka razy Arkę, ale niestety zabrakło nam.
Gdy ktoś rozumiał koszykówkę, dzisiaj widział, co się działo na, na parkiecie, nie chciał nic dużo komentować. Tutaj oczywiście było dużo psychologicznej gry, dużo fizyczności. Niestety przegrywamy ten mecz.
Trenerze, a, a o tych kontuzjach mógłby trener powiedzieć? Czy coś wiadomo?
Powiedzieć, wiedziałem, że dwóch kontuzjowanych zawodników kończyli mecz z kontuzjami, grali. Zobaczymy po badaniach.
Trenerze, a ogólnie chciałbym zapytać o Czarnych i grze. Czy troszeczkę nie faluje zbyt ta gra? Raz dobry występ, później troszeczkę słabszy, trenerze.
Ogólnie z, z ostatnich meczów tak byliśmy naprawdę w niezłej formie przed, przy tym, przy tym, przy, przed tą przerwą. Po przerwie zawsze jest tak, że trochę, trochę jest loteria, bo siedemnaście dni my mieliśmy najdłużej z wszystkich, najdłuższą przerwę. Oczywiście graliśmy towarzyski mecz, ale towarzyski mecz to nie jest to samo. I, i, i jak widać dzisiaj trochę wybita drużyna była z, z rytmu, bo ostatnich czterech meczach, które przegraliśmy jeden z Górnikiem, a trzy wygraliśmy, naprawdę widać, że drużyna była, była takim fale podnoszącej, a, a jak dzisiaj pokazało, a okazało się, że po tej, po tej przerwie jest jak jest.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
I druga część konferencji po meczu A M W Arka Gdynia Energa Icon Sea Czarni Słupsk. Przypomnę, zwycięstwo gospodarzy osiemdziesiąt osiem do osiemdziesięciu. Gratulacje dla trenera Nikoli Wasiliewa, gratulacje dla Jakuba Garbacza. Panie trenerze, pana poproszę o komentarz.
Uh, dziękuję. Uh, first, uh, I want to congratulate to the guys how they show up today. They, we show up with a lot of energy, with a lot of effort. We follow the game plan offensively, defensively. Okay, was some mistakes. We have some ups and downs, but we must mention that the Czarni is it's a very good team. Thank, thanks for the players, and I want to say same. Thanks for the fans. They were cheering full game, and we expect them to, to be like this. Thank you.
Trener rozpoczął od gratulacji dla zespołu. Powiedział, że udało się zrealizować plan zarówno w ofensywie i defensywie. Oczywiście nie był to mecz idealny, mieliśmy swoje wzloty i upadki, ups and downs, ale to naturalne, bo Czarni to mocna drużyna. Widać było w zespole dużo energii. No i ta, za tę energię być może trener podziękował także obecnym na meczu kibicom, którzy stworzyli świetną atmosferę. Thank you very much.
Thank you.
Jakub Garbacz, Kuba, twoje trójki w pewnym momencie wyglądało na to, zabrały oddech drużynie ze Słupska. Gratulacje. Jak to wyglądało?
Dziękuję bardzo. Może zacznę od tego, że ostatnie dwa tygodnie były dla nas bardzo ciężkie. Trenowaliśmy, trzeba było zmienić i myślenie. Gdzieś tam byliśmy w dołku mentalnych po, po naszym bilansie, ale na szczęście gdzieś tam trener zrobił wszystko, żeby z nas to wypędzić. Ciężkie treningi przyniosły efekty, gdzieś tam każdy złapał swoją pewność siebie, w tym też ja, za co chciałbym bardzo trenerowi podziękować. No i nic, i wiadomo, mieliśmy dzisiaj i lepsze momenty, świetnie zaczęliśmy, gdzieś tam później trochę przyspaliśmy, ale koniec końców dzisiaj tą wisienką na torcie jest to, że wygraliśmy i to jest najważniejsze, zmierzamy w dobrym kierunku i nic, tylko, tylko dalej wygrywać.
Zrobiły dla, na mnie osobiście zrobiły wrażenie dwie akcje w ciągu kilkudziesięciu sekund. Twoje akcje z Adamem Hrycaniukiem, kiedy nieoczekiwanie to środkowy występował w roli asystenta i, i podawał ci na wolną pozycję.
No z Adam, a z Adamem się dużo znamy, zawsze graliśmy przeciwko sobie. No i można powiedzieć, wykorzystał moje najlepsze strony, dzięki czemu mogłem trafić. Ja też chciałbym bardzo podziękować trenerowi Szubardze, bo mimo że wcześniej nie trafiałem, to on ze mną został po treningach, cały czas wierzył we mnie, rzucał ze mną w konkursach, czasem on wygrywał, czasem ja, ale no dzięki temu wracam powoli na dobre tory. Tyle.
Raz jeszcze gratulacje.
Dziękuję.
Poproszę o pytania.
Dzień dobry, cześć Kuba. Ja mam pytanie do ciebie. Powiedz, a jak twoja gra zmieniła się po dojściu nowego trenera? Bo widać, że jest troszeczkę więcej zagrywek na ciebie i trener chyba w ciebie wierzy, tak ja widzę to z boku.
Trener dał mi na pewno odczuć, że we mnie wierzy. To jest dla mnie bardzo ważne. No i dzisiaj takim chyba dla mnie ważnym momentem była moja akcja, którą <laughs> grałem w poprzednich sezonach praktycznie cały czas. Backscreen na czwórkę, handoff z piątką. Gdzieś to są te akcje, w których czuję się komfortowo. Trener daje mi narzędzia, wszystkie te akcje i tak naprawdę to, czy trafię, czy nie, to jest tylko zależne ode mnie, od moich treningów, od tego, więc yy, tak jak mówię, no,
A czy poczułeś taką ulgę, powiedz, bo widziałem, że po chyba tej trójce trzy plus jeden tak yy, wyrzuciłeś z siebie te emocje, czyli była ta ulga?
yy, no była ta ulga, no bo tak jak już wcześniej mówiłem, gdzieś nie, nie można powiedzieć, nie dojeżdżałem na, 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 na mecze, nie trafiałem tych rzutów, yy, ale no dzisiaj był inny mecz, yy, czułem to, yy, no i potrzebowałem też, też takiego meczu, szczególnie yy, najważniejsze i tak jest dla mnie to, że wygraliśmy, i, a dla mnie osobiście, że idę w dobrym kierunku.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
I have a question to the coach. Uh, you had two weeks to uh, practice and to change something in, in the game. What did you focus on the most, having so much time?
So we focus most of the time on, on defense was focus. Of course, we, we improve. If we have like tough, tough defensive practice for like this, we improve on offense. But most of the time, yeah, we were working on this one. We working on, on team to get together with those all different lineups, and, and that's it.
And what about the mentality? Did you have any talks inside the team during those uh, two weeks?
Uh, that that's that's yeah that that's for sure. It's our job to, to the coaches to, to talk, to interact with the players, and to communicate to, with them. Yeah, for sure.
Pytanie dotyczyło tego, na co trener zwrócił uwagę podczas tych dwóch tygodni przerwy reprezentacyjnej. Trener Nikola Wasiliew stwierdził, że trudno wymienić jedną tylko rzecz, że oczywiście kładli nacisk na twardą defensywę, ale także na zagrywki w ataku, na grę zespołową. No i oczywiście niebagatelny był aspekt mentalny. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Coach, what about new guys in the team? Because I have interesting rumors.
Still nothing move on. We are with these guys. We believe in these guys. We, we, we keep pushing, and now this is our team. If some new guy, we'll see. Club will announce, but for now we are like this. We stick together. Thank
Pytanie dotyczyło ewentualnego personalnego wzmocnienia zespołu, ale trener powiedział, że nic konkretnego nie może powiedzieć. Przed nami Mikołajki i Gwiazdka. Zobaczymy. Czy są jeszcze jakieś pytania? Dziękuję bardzo.
you. Dziękuję.
Raz jeszcze gratulacje.
Thank you.